Angoal lesson 14. To be. Ja jestem. I am.
I am.
I'm.
I'm.
Ty jesteś. You are.
You are.
You're.
You're.
On jest. He is.
He is.
Pamiętajcie, is. Is.
Is.
Z zetką. His.
His.
She, ona jest. She is.
She is.
She's.
She's.
To jest. It is.
It is.
It's.
It's.
My jesteśmy. We are.
We are.
We're.
We're.
Wy jesteście. You are.
You are.
You're.
You're.
Oni są. Ten dźwięk zębowy. Czubek języka, górny, przednie zęby. They are.
They are.
They're.
They're.
To be opisuje stany. Odpowiada na pytanie jaki, jaka jest. Ja jestem głodny. Teraz od Kuby zaczynamy. I am hungry.
I am hungry.
Ty jesteś spóźniony. You are late.
You are late.
On jest przystojny. He is handsome.
He is handsome.
Ona jest piękna. She is beautiful.
She is beautiful.
To jest drewniane. It is wooden.
It is wooden.
My jesteśmy uczniami. We are students.
We are students.
Piękno, już wymowa u wszystkich. Wy jesteście niegrzeczni. You are rude.
You are rude.
Oni są spragnieni. They are thirsty.
They are thirsty.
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 Dobrze, dźwięk już wychodzi. Przeczenia. Aby utworzyć przeczenie, trzeba do osoby, osobę plus to be plus not dodać resztę. Ty nie jesteś brzydki. You are not ugly.
You are not angry.
Ugly.
Ugly.
Are not wymawiamy też aren't.
Aren't.
To nie jest niebieskie. It is not blue.
It is not blue.
A it is wymawiamy isn't.
Isn't.
Pytania tworzymy poprzez przeniesienie przed osobę to be. To be plus osoba plus reszta. Czy ty jesteś wolna w sobotę? Are you free on Saturday?
Are you free on Saturday?
Saturday.
Saturday.
On wstawiamy przed dniami, zauważcie. Czy my jesteśmy przyjaciółmi? Are we friends?
Are you friends?
Are we friends?
Are we friends?